Kolano, z tej strony NooBek dwa siedem jeden i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale pierwszym z gry Subway Surfers. Taka gierka. Ucieka się tutaj przed ochroniarzem. Ja na ten moment posiadam trzydzieści jeden tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem monet i tą postać za czterdzieści tysięcy. Możecie dać znać w komentarzu, czy chcecie, żebym kupił te, tą edycję tej postaci za dwadzieścia pięć kluczy, ponieważ mnie na nią stać. Trochę ta gierka ma już y, lat i mało osób już w nią gra, ale nadal jest bardzo fajna, dla mnie bynajmniej. Więc nie wiem, chyba możemy zaczynać. Dobra, lecimy. O, taki ochroniarz tutaj z nami biegnie. Teraz jest jakaś edycja Miami, coś takiego. Ja gram teraz ogólnie e, pierwszy raz tą postacią, bo chciałem na odcinku ją kupić, ale przez przypadek e, zapomniałem włączyć nagrywania i się posypało. Więc niestety nie kupiłem tej postaci na odcinku. I teraz też oprócz tego eventu coś takiego jak jest Miami, to jest też taki event z futbolistami. Z takiej dyscypliny rugby chyba to było. Czy tam futbol amerykański. Są dwie nazwy prawidłowe. Tylko nie wiem, którą się używa u nas w Polsce, a którą się używa tak za granicą. Za granicą się chyba używa rugby, nie jestem pewien. I musimy zbierać takie piłki. Tutaj macie w lewym górnym rogu obok pauzy. Macie takie piłki trzydzieści osiem na czterdzieści. I tam chyba maksymalna ilość to jest tysiąc tych piłek do uzbierania. Yy, I za to można dostawać jakieś nagrody. Ja nie wiem, jakie to są nagrody. Ja doszedłem do czwartego poziomu. W sumie nawet nie. Czwarty poziom będzie, jak zbierzemy w tym odcinku dwie piłki. I z tej gry myślę, że będzie seria. Nie wiem, czy wam to pasuje, czy nie. Ja bym chciał serię z tej gry ak- akurat. Jest w miarę fajna. Możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podoba. Dzisiaj taki dziesięciominutowy odcinek mniej więcej. Tak wiem, jest taki kanał na YouTubie mniej więcej. Yy, bo odcinek krótszy niż... W sumie nie, odcinek będzie mniej więcej taki jak zawsze jest. Ja to jestem mądry, nie? Bo zazwyczaj są odcinki dziewięciominutowe, coś takiego. Więc nie wiem.
Tak coś myślę, że yy, odpalę też live'a w, yy, w ten dzień, w którym to wrzucę. Czyli chyba to będzie sobota. Ale nie jestem pewien, bo ja to nagrywam w piątek. Yy, więc nagrywam po prostu, tak można powiedzieć, na zapas nagrywam kilka filmów. Aj. No i pierwsza runda skończona. Lecimy dalej. Dobra, może być. Mam pięćdziesiąt dwie deski ogólnie. Jak klikniemy dwa razy w ekran szybko, to się deska pojawi i będziemy jechać na desce. Więc sobie też na desce pojeździmy, tak że powiem. Tak dosyć śmiesznie. Tutaj minusem jest to, że jak już się gra w tę grę, to ona staje się powoli nudna, ale yy, im jesteś dalej, tym szybciej biegniesz, czy tam jedziesz na tej deskorolce. No i deskorolka mi się kończy. Teraz. No teraz mamy buty do wyższego skoku, więc sobie skaczemy na pociąg. Teraz też sobie skoczymy na pociąg. Nie, dobra, wyżej się nie da. Tego nigdy akurat nie testowałem. Tutaj jest taki pogo skoczek i sobie y, po razy dwa chyba speeda? Coś takiego? Nie jestem pewien. Bo nie pamiętam, co to robi ogólnie. No i teraz będzie kolejny razy dwa, czyli teraz jest dwanaście znowu chyba? Znowu chyba, bo przed chwilą też było chyba dwanaście. Nie, nadal znowu mam te buty i tam jest ta piłka... Aha. No to super. Tuż przed piłką. Dobra, lecimy z następną gierką. Okej, lecimy. Ta gra staje się ciężka po czasie na przykład przebiegnięciu, yy, nie wiem, trzydziestu tysięcy. Mój rekord aktualny to jest trzydzieści trzy tysiące takiego jakby biegu, nie wiem jak to powiedzieć. Yy, I w sumie to tyle. Yy, możecie napisać w komentarzu, jeżeli oczywiście będą włączone, bo YouTube ma to do siebie, że nieraz są filmy z włączonymi komentarzami, nieraz nie ma. Możecie napisać w komentarzu słowo pomarańcza i wtedy będę wiedział, że chcecie. Jeżeli zobaczę chociaż jeden komentarz z słowem pomarańcza, nie? I z trzy łapki w górę, to taki mały próg, to robię z tego serię y, taką dłuższą niż planuję. Bo z tego na pewno będzie seria na kanale, ale jeśli napiszecie w komentarzu pomarańcza chociaż jeden raz, ktoś napisze i trzy łapki w górę, to seria będzie przedłużona.
O jeden odcinek. I tak będzie w każdym odcinku z tej gierki. Jeżeli napiszecie dane słowo, które powiem w odcinku i zostawicie trzy łapki z tej gry, to seria będzie dłuższa o jeden odcinek. Więc możecie się popisać i z serii na przykład dwudziestoodcinkowej możecie zrobić serię stupięćdziesięcioodcinkową, chociaż nie wiem, czy to będzie realne. Ogólnie chcę też powiedzieć, że na przykład zrobię specjal na pięćdziesiąt subów i stworzę piosenkę. Na przykład jakąś przeróbkę jakiejś piosenki, żeby nie musiał robić swojego bitu, bo ja tego nie umiem po prostu. I zrobię piosenkę na pięćdziesiąt subów, jak chcecie. Chociaż to wyjdzie trochę koślawo, więc tak średnio. Jak będzie już bardzo blisko pięćdziesięciu subów, to mi przypomnijcie, to wtedy na pewno będzie większa szansa, że tą piosenkę zrobię, bo ja mam to do siebie, że ja jestem zapominalski. I coś mogę pamiętać bardzo długo, albo coś mogę pamiętać jeden dzień. Więc tak dosyć słabo u mnie z tym. Okej, teraz lecimy jetpackiem. Po raz kolejny. Jetpackiem, jetpack ma to do siebie, że jak się tym lata, to jest dużo coinów, ale właśnie ten jetpack ma to, że nie może być skrętu o dwa tuż obok siebie, to znaczy skrętu o dwa. Tego czegoś, można to powiedzieć, no, że jak jest to przejście w prawo czy tam w lewo, to żeby nie było dwóch przejść w prawo lub dwóch przejść w lewo, tak pod rząd właśnie jak było tutaj na końcu, bo wtedy się prawie w ogóle monet nie zbiera. I tego się prawie w ogóle nie da zrobić perfekcyjnie, więc tak słabo trochę. Już chciałem skoczyć nad tamtym pociągiem, co przejeżdżał obok, ale się powstrzymałem, bo zauważyłem, że nie mam butów tych, co powodują wyższy skok. Bo miałem je przed chwilą. O, teraz też mam i chciałem już na pociąg skoczyć, ale się zorientowałem, że tych butów nie mam. Ojedy. Prawie byłaby gleba. Teraz też się uratowałem, bo podskoczyłem. Okej. Znowu jetpack. Lecimy. Właśnie chyba tak jak jest tu, to tutaj będzie dobrze. Bo tutaj nie ma dwóch skrętów pod rząd. A nie, dobra. Bo jak są też skręty w lewo i w prawo na przykład, tak jak było tutaj, to też jest ciężko to zrobić, żeby dostać wszystkie monety. Myślę, że odcinek zakończymy wtedy, jak zdobędziemy na przykład czterdzieści tych piłek, albo na przykład zbieramy czterdzieści tysięcy monet, chyba że... A nie, chyba już to uzbierałem, to czterdzieści dwa tysiące monet uzbieramy na tym odcinku. Kolejna piłka. I dostałem jakąś skrzynkę za to wyzwanie. I teraz yy, za pięćdziesiąt piłek coś dostanę. Więc Okej, znowu buty. Okej, teraz mi się fartnęło, bo już prawie już, y, ginąłem, więc tak średnio. Może ten odcinek tak szczerze być trochę dłuższy. Nie przemyślałem tego, ale będzie okej. Chyba. O, kolejna piłka. Ostatnio jak grałem sobie poza odcinkiem, właśnie w tą gierkę, to na takich pociągach y, zginąłem w bardzo prosty sposób. W sumie nie zginąłem, tylko się przewróciłem i ochroniarz mnie złapał. Przegrałem w ten sposób, że po prostu zapomniałem, że mam te buty i zrobiłem właśnie tak yy, i przeleciałem pociąg. I to był właśnie problem. siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset pięćdziesiąt trzy. Wow, ale rekord zrobiłem. Trzy klucze. Aha, sezonowa ta za czterdzieści chyba. Tak, za czterdzieści kluczy. A nie, ja mam trzydzieści trzy tysiące monet. To nie uzbieramy czterdziestu dwóch tysięcy, bo myślałem, że ja mam trzydzieści dziewięć tysięcy monet i się pomyliłem. Niestety. Zobaczymy, co jest w sklepie. Kup-, kupimy sobie tego token boxa, bo nie wiem, co to robi, tak szczerze. Kupiłem. Tu są nagrody. Aha. Tokeny dwanaście i sz-, do szesnastu. Co to będzie? U F O. piętnaście. No okej. Tutaj nic nie ma już. Boosty. To są... Aha, że mogę sobie ulepszać na przykład jakieś rzeczy lub kupić. Ulepszymy sobie to dwa razy. Dobra, trzy. Albo na maksa. Na maksa mnie, mnie nie stać. No dobra, trochę kasy straciliśmy. Ach, i tutaj jest, że mogę dostać za trzysta monet za sub-, za subskrybowanie ich na Facebooku, na Twitterze i na YouTubie. Aha, tak średnio. Tak. dwa na dziesięć. Misje jakieś mam. Misji nie mam. Tutaj mam zrobione pięćdziesiąt procent w Super Trophy Hunter, więc jakoś tak. Dobra, no to by było na tyle z tego odcinka i elo.